Za pomocą AutoCADa można wykonywać dokumentację techniczną w różnych branżach. W przypadku rysunku mechanicznego często są to małe, precyzyjne elementy. Natomiast w budownictwie i architekturze najczęściej będą to budynki o różnych kształtach i różnej wielkości. Z kolei w drogownictwie będą to obiekty mostowe oraz liniowe, takie jak drogi do transportu samochodowego oraz kolejowego. Dlatego przed przystąpieniem do rysowania dobrze jest wiedzieć, w jakich jednostkach będziemy rysować obiekt, a następnie w jakiej skali go chcemy wydrukować. W AutoCADzie rysuje się w modelu. Jest to pierwsza zakładka w lewym dolnym rogu ekranu. W modelu rysunek wykonywany jest w tak zwanych jednostkach rysunku. Jest to jednostka umowna, to znaczy autor rysunku decyduje, umawia się sam ze sobą lub ze swoim zespołem, jaką długość reprezentuje jedna jednostka rysunku. Przykładowo, w rysunku mechanicznym, w którym bardzo istotna jest precyzja, może to być 1 mm. W rysunku architektoniczno-budowlanym 1 cm. Ale już w rysunku geodezyjnym może to być 1 metr lub nawet kilometr. Na dobrą sprawę nieważne jest, jaką przyjmujemy wielkość dla jednej jednostki rysunku do momentu, aż będziemy go drukować. Wynika to z tego, że wydruki w AutoCADzie wykonywane są tylko w dwóch jednostkach, w milimetrach lub w calach. Jeśli przyjmiemy, że jedna jednostka rysunku odpowiada 1 milimetrowi, to najłatwiej będzie później ustalić skalę wydruku. Dlatego dla rysunków architektoniczno-budowlanych oraz mechanicznych polecam przyjęcie umowy, że jedna jednostka rysunku to 1 mm. Natomiast w rysunku geodezyjnym lub projektach obiektów liniowych, jak drogi transportu samochodowego czy kolejowego, raczej przyjmiemy metry. O skali rysunku opowiem dokładnie pod koniec tego filmu.
Otwórzmy okno ustawień jednostki. Wykonajmy polecenie jed. Pojawia nam się okno z ustawieniami jednostek rysunku. Okno podzielone jest na jednostki związane z długością oraz kątem. Wybierzmy najpierw typ jednostki. Do wyboru mamy architektoniczne, dziesiętne, inżynierskie, naukowe i ułamkowe. Architektoniczne i inżynierskie wyrażone są w calach, w związku z czym te jednostki nas nie będą interesować. Wybierzmy jednostki dziesiętne, które obowiązują w rysunku architektoniczno-budowlanym w Polsce. Natomiast w Stanach Zjednoczonych lub Wielkiej Brytanii mamy jednostki imperialne, które wyrażane są w calach i stopach i wówczas wybieramy typ architektoniczny. Dokładność możemy ustalić na dwa miejsca po przecinku. Ważne jest też, w jakiej skali będziemy wstawiać rysunki zewnętrzne do naszego projektu. Jeżeli te rysunki są wykonywane w milimetrach i tutaj ustawimy milimetry, to wówczas przy imporcie rysunek nie będzie ani pomniejszony, ani powiększony. Natomiast jeżeli rysunek zewnętrzny będzie w innych jednostkach, na przykład w centymetrach, wówczas rysunek zostanie odpowiednio dopasowany do jednostek, które są podane w tym oknie. W Polsce na rysunkach technicznych stosuje się skalę liczbową. Mówi ona o tym, ile razy obiekt na rysunku został pomniejszony lub powiększony w stosunku do rzeczywistych wymiarów. W AutoCADzie stosowana jest tak zwana skala mianowana, która jest charakterystyczna w amerykańskim rysunku architektoniczno-budowlanym. Skala mianowana jest to porównanie dwóch odległości, które mogą być podane w różnych jednostkach. Skalę mianowaną możesz spotkać na przykład na mapach, gdzie umieszcza się ją w postaci zapisu liczbowego oraz grafiki. Najczęściej podawana jest odległość, jaka odpowiada w terenie 1 centymetrowi na mapie. Można przeliczyć skalę mianowaną na skalę liczbową. Do tego trzeba obydwie odległości wyrazić w tych samych jednostkach.
Jeżeli na mapie 1 cm oznacza 10 km, to zamieniając kilometry na centymetry otrzymamy skalę liczbową 1 do miliona. Na czym polega skala mianowana w AutoCADzie? Wywołajmy sobie okno wydruku skrótem klawiszowym Ctrl P. Ustawmy skalę 1 do 50. Skala mianowana w AutoCADzie wskazuje, ile jednostek przypada na 1 mm lub na 1 cal wydruku. Tutaj mamy możliwość wyboru, w jakich jednostkach będzie realizowany wydruk. Jak już wcześniej powiedziałem, do wyboru mamy tylko milimetry i cale. Jak wobec tego przeliczyć skalę mianowaną na skalę liczbową? Najprościej przeliczyć skalę wówczas, gdy przyjęto umownie, że jedna jednostka rysunku to jest 1 mm. Porównujemy wówczas takie same jednostki. Co jednak jeśli przyjęto, że jedna jednostka rysunku to 1 cm? Jeżeli jedna jednostka to 1 cm, to tutaj tak naprawdę w tym oknie, gdzie mamy jednostki, tych 50 jednostek będzie odpowiadało 500 mm. Otrzymamy wówczas skalę 1 do 500, mimo że w rzeczywistości skala mianowana przyjęta w AutoCADzie wynosi 1 do 50. W związku z czym, jeżeli chcielibyśmy uzyskać skalę wydruku 1 do 50, to powinniśmy ustawić skalę mianowaną 1 do 5. Wówczas 1 mm na wydruku będzie odpowiadał 5 jednostkom, a więc 5 cm, które są równowartością 50 mm. A więc skala liczbowa na wydruku będzie to skala 1 do 50. Precyzyjne rysowanie w AutoCADzie może być prowadzone we współrzędnych względnych lub bezwzględnych. Początek układu współrzędnych XY ma współrzędne 0, 0. Podczas rysowania precyzyjnego posługujemy się współrzędnymi oraz odległościami. Jeśli podajemy współrzędne punktu w odniesieniu do początku tego układu współrzędnych, to wówczas mówimy o współrzędnych bezwzględnych. Natomiast jeżeli najpierw wybieramy inny punkt i względem niego podajemy wymiar, to mówimy o współrzędnych względnych względem tego punktu.
Narysujmy kwadrat o długości boku 100 jednostek, którego lewy dolny narożnik będzie znajdował się w punkcie o współrzędnych 10, 10. W tym celu wybierzmy ze wstążki z zakładki Rysuj polecenie rysowania prostokąta. Zauważ, w oknie poleceń pojawiła się komenda prostok i program prosi o określenie pierwszego narożnika. Możemy teraz wpisać współrzędne narożnika 10, 10 i widzimy, że pierwszy narożnik został wyznaczony w punkcie 10, 10 względem początku układu współrzędnych. Możemy teraz wybrać drugi punkt, klikając w ekran. Jednak my chcemy narysować bardzo dokładnie ten prostokąt o wielkości 10 jednostek, w związku z czym podajmy współrzędne drugiego przeciwległego boku. Wpiszemy 110, 110. Podaliśmy tutaj współrzędne względem początku układu współrzędnych, a więc tak zwane współrzędne bezwzględne. I tym sposobem uzyskaliśmy kwadrat o długości boku 100 na 100. Możemy potwierdzić to, dokonując pomiaru tego prostokąta. Widzimy, że jest to wymiar 100 na 100. Jest jeszcze jeden sposób rysowania precyzyjnego. W tym celu włączmy opcję wprowadzanie dynamiczne na pasku stanu. Jeszcze raz narysujmy kwadrat o długości boku 100 jednostek. Widzimy, że po wybraniu polecenia prostok przy kursorze pojawia się pytanie o współrzędne punktu początkowego. Gdy przemieszczamy kursor po ekranie, widać, że zmieniają się współrzędne punktu początkowego. Nieważne dla nas jest, w jakim punkcie narysujemy prostokąt, ważne jest, jaki będzie miał wymiar, w związku z czym wybierzmy dowolny punkt. Widzimy teraz, że poruszając kursorem wyznaczamy drugi narożnik, a po dwóch bokach prostokąta pokazują nam się wielkości jego boków. Wpiszmy 100 i 100 z drugiej strony, przyciskamy Enter i mamy narysowany prostokąt. Wybierz taki sposób rysowania, jaki jest dla Ciebie wygodny. Ja preferuję sposób bez dynamicznego wprowadzania.